No siemaneczko, z tej strony Syrenka, a to jest moja dzika karta w kategorii Loopstation na P B B dwa tysiące dwadzieścia pięć. Widzimy się na miejscu.
Okej. Siema. Możemy uznać to za powitanie. To jest moja dzika karta. Zresztą już wiecie po tytule. Poza tym też, co ja muszę się przedstawiać. Wy wiecie, kim ja jestem, no nie? Nie? No to się dowiecie, na tym świecie nie ma nikogo innego takiego, co by mógł skleić taki tekścik, kolego. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jestem zwinny, mówcie na mnie modliszko. Patrz teraz, popatrz, mówię to do ciebie. Syrena przemawia do zmysłów w twoim ciele. Jeśli myślisz, że masz jakieś szanse, przepadną marnie. Niebanalne mam flow, no i co, yo? Hej, gotowy na atak, nie będę przepraszać, ja będę tu latać. Z jednego końca Polski na drugi, może ktoś się obudzi, może mnie polubi, może mu się spodoba, a ten pattern, te rymy, te dzikie wersy, słowo w słowo, tutaj dodaj coś pomiędzy, tutaj dodaj cytat, a tutaj powiedzonko. Kończy mi się czas, więc mówię do widzenia, słonko. Ej, okej. O, o, teraz, ej, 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 teraz kolej na mnie, wejdę na luzie totalnie. Ej, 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 teraz, ej, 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 teraz, o, ej, ej. Teraz to jest to, ananasowe mam dom, co?
Mówcie na mnie Patryk, bo czuję się jak gwiazda. Cała sława wokół zaczyna mnie przerastać. Wszelkie trendy są już przereklamowane. Ja w kuble pomyj i się tym nie chwalę.
Are you ready for Beat War?